Widzę, że strzeliłem następnego babola, ale będzie to poprawiane w późniejszym czasie, bo zobaczę w trakcie zimy, jak będzie grzejnik funkcjonował. Pierwsza sprawa to nie dałem tu śrubunka, a tu powinien być śrubunek, żebym mógł tą całą nitkę na tym śrubunku, na tym i na tym odłączyć, żebym mógł to zdjąć. Powinien być tu śrubunek. Trzeba by go było dołożyć. I tu miałem plan dołożyć normalnie zawór grzejnikowy. Wiecie, założyłbym go tak i tu bym sobie regulował temperaturę. On by mi spełniał rolę zaworu, czyli mógłbym zrezygnować z tego, z tym sitkiem. Na dobrą sprawę to jest tu tak potrzebne, jak wiadomo co. I zamontować to. I tu bym sobie regulował temperaturę na grzejnik. Czyli mniej, więcej, albo mógłbym całkiem zakręcić. I myślę, że ten pomysł był elegancki z tym Grundfosem tutaj. Z Grundfosem? Czego to jest? Danfosa. Danfosa. Tutaj bym zamontował. Nie wiem, czy to nie za blisko komina i temperatura by go nie stopiła, to by wyszło w praniu, ale no może by był nawet dalej od komina, bo by nie było tego zaworu tu, to by poszło niżej automatycznie. Zobaczę, jak to będzie funkcjonowało tą zimę. Jakby coś, na następną zimę po prostu spuszczę też wody trochę i przerobię to i ten zawór włożę tu. I przy okazji tej przeróbki tutaj dam śrubunek. I to będzie już perfekto zrobione. Teraz podłączam, podjeżdżam piecem, podłączam i nawadniam. Jeszcze tak sobie na szybko pomyślałem, że zamiast tego zagniotki tutaj, to też mi później wyszło dopiero w praniu. Ja mam takie złączki, gdzie ją rozkręcacie i peksa zdejmujecie sobie. Wiecie, jakbym potrzebował to 2 czy 3 razy w ciągu 5 lat zdjąć, to nic by się nie stało. Później w razie czego zakręcam i mam. Mam taki ala szybki śrubunek. Czyli mógłbym to też na skrętkę zrobić i by było też dobrze. A to jest TC, czyli myślę, że bardzo dobry system. Prosty, bo rozkręcacie go bez żadnych kluczy, skręcacie go palcami. No ale dobra, przerobi się kiedy indziej. O, jeszcze sporo. Jeszcze kawałeczek. O, do czegoś dojechałem. Tu. Stukło. Jeszcze musisz dojść. Tu też jeszcze. No, w tą stronę. I ciutek do tyłu.
Dobra. Powinno być. Tu elegancko pasuje. Skręcam. Tu stoi równo. I tu nieelegancko pasuje. O kurna mać. Jest za nisko. No, tu nie mam na czym pójść do góry już, bo to jest wszystko przymocowane. No dobre pół centa. Dobre pół centa do góry. Ja pierdzielę. No nie mówcie, że będę to jeszcze raz rozgrzewał i wgrzewał. Bo nie chcę tego robić. Tym trochę ruszę w dół. To trochę nagnę. No jakoś to będzie. Ja bym to i teraz nagiął i skręcił. A jak delikatnie tym dam w dół, to powinno zgrać się. Tyle teoria. To jest na pakule, więc powinny móc ruszyć. No, tak, ruszysz, to było takimi żabami skręcane, że ja tą żabką to se mogę. Kurna, nie ruszę tego. Za mała żaba. Co się nastękałem, to moje, ale ruszyłem to w dół. Okazało się, że prawie że idealnie celowało. Tam delikatne jakieś naprężenie było, ale ładnie się dało skręcić. Jest gitara. To 2,5 mm w dół, to 2,5 mm w górę i jest zakręcone. Dobra, teraz co? Odpowietrznik. Odkręcić. Tu jest odkręcone, to mi pójdzie w stronę grzejnika. To później będę musiał sobie grzejnik odpowietrzyć. Powroty mam zamknięte, żeby nie bić powietrza ani w rozdzielnie tam. Tu mam zamknięte naczynko wyrównawcze. Czyli jak będę puszczał wodę, to teraz woda mi idzie do pieca. Napełni się piec. Powinna teoretycznie pójść tędyk, tędyk. Tu się wszystko powinno napełnić. Tu jest zawór zamknięty. To powinno się napełnić tu, tu i powinno tutaj odpowietrznikiem wybomblić. Bo tu woda powinna stać dotąd. Teoretycznie. W sumie mógłbym odpowietrzyć gdzieś tu na śrubunku też. Ale to mi idzie do grzejnika, więc tam później odkręcę. Nabiję trochę więcej i na naczynku przerzucę to przez grzejnik i odpowietrzę grzejnik. Dobra, chyba tyle. To puszczam wodę. Tu zakręciłem. O, ja odkręcałem to z tego, <laughs> z tej końcówki, a ja tu mam śrubunek założony. <laughs> Kurwa, dobry jestem. Kątowy śrubunek założyłem, a odkręcałem z tego. Dobra, idziemy z wodą.
Co tu takie dźwięki wydaje? Powolutku. O. Cieknie gdzieś? Idzie. Chyba nawet za szybko. O. Jeszcze wolniej. Jeszcze wolniej. O. To ma tam kapać dosłownie. Mam czas. Idzie. No i dobra, teraz czekam, aż mi się tu odpowietrzy. I mam nadzieję, że tu nigdzie się nie pokaże woda. Tu, a i na tych moich złączkach. Nabite. Wszystkie zawory pootwierane. Powroty i tak dalej. Ładnie odpowietrznikami poszło. Tu jeszcze odpowietrzyłem. Tu odpowietrzyłem. Tu odpowietrzyłem z tyłu, bo ten odcinek był bez wody. I powinno być gitara. Jak jest powietrze, to jest go znikoma ilość. No i dobra, niech sobie stoi na ciśnieniu. Jutro przyjdę, zobaczę, czy ubyło. Bo mi się pozalewało od odpowietrzania. Zobaczę moje łączenia. Wszystkie. Czy jest sucho i tak dalej. A jak coś kapnie, to trudno. Dorobiłem sobie blachę do <clears throat> tego, co mówiłem, że zwiększam spadek w zasobniku. Wykrępowałem ją w taki sposób, żeby się nie zagięła, no bo jakbym dał samą płaską blachę, to wiadomo, żebym wrzucił na nią pelet i by się zagięła, więc ją wykrępowałem w takie o, w takie kurde my, W, czy jak zwał, jak zwał, brzegi też. Teraz tylko muszę dociąć na dole ten wąski pasek, ten skosik i blacha będzie jak ta lala i będzie spadek taki, że się masz Wiktor. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to już później, bo jest ciemno, późno, idę do domu.